Nowe przepisy dotyczące egzaminu na prawo jazdy. Najedziesz na linię ciągłą podczas omijania źle zaparkowanego pojazdu, nie zdajesz. Czyli dlaczego nie wierzyć we wszystko, co usłyszycie, a najpierw weryfikować informacje. Zacznijmy od tego, że nie są to nowe przepisy, a zmiana dotychczasowego rozporządzenia wprowadzonego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku za rządów PiS. Co w przypadku najechania na podwójną linię ciągłą, co zapisane jest w tabeli numer dziewięć, lecz gdy pojazd został niepoprawnie zaparkowany? Odpowiedź jest prosta. Najlepiej zapytać egzaminatora, co zrobić w takiej sytuacji. Dosyć logiczny jest fakt, że nie będziecie czekać do następnego dnia, aż właściciel auta wyjedzie do pracy. To nie ma po prostu sensu i egzaminatorzy nie będą oblewać za takie coś, tym bardziej kiedy zapytacie, co zrobić. Bo warto pamiętać, że egzaminator nie może wydawać poleceń niezgodnych z przepisami. A więc skoro są to te same przepisy, które wcześniej już obowiązywały, to dlaczego wtedy nie było problemu z niezdawaniem egzaminów z tego powodu? Dodatkowo zmiany te dają egzaminatorom możliwość przerwania egzaminu bez wystąpienia bezpośredniego zagrożenia. I bardzo dobrze, bo daje to możliwość przerwania egzaminu osobie, która następnym razem zachowa się równie nieodpowiednio, lecz może to już być sytuacja, w której doprowadzi do wypadku. Wiele osób próbuje demonizować egzaminatorów, co kończy się tylko waszym stresem. Nie, nikt nie przychodzi do pracy, aby oblewać egzaminy i nikt nie robi tego dla korzyści materialnych, bo przecież nie istnieją żadne premie od niezdanych egzaminów. Czasami wystarczy chłodno spojrzeć na sytuację i nie dawać się ponosić emocjom. Wszystkim zdającym życzę powodzenia na egzaminie. Pamiętajcie, że jeśli umiecie jeździć, to egzamin na pewno zdacie.